Słuchaj, ja sobie tak zanotowałem sobie z rozmowy a propos wypalenia zawodowego coś takiego, że z jednej strony mamy mieć cel, z drugiej strony, no, bo tak próbuję dojść do tego, jaka musi być ta droga rozwoju, aby zapobiec wypaleniu, a z drugiej strony, żeby to była droga rozwoju kariery, czyli no niestety jakiś ten współczynnik jakiegoś stresu będzie zawsze, nie?
Jasne, patrz, to jest prostsze niż się wydaje. Wiesz, my lubimy wszystko komplikować, a tak naprawdę to jest bardzo proste.
Hmm?
Jeżeli poświęcisz czas i zastanowisz się na samym początku, co ty w ogóle chcesz od życia. Ja nie wiem, czy byłeś na mojej stronie internetowej. Ja na stronie internetowej mam taki baner na górze i tam jest napisane: nigdy nie jesteś równie daleko od celu, jak wtedy, kiedy nie wiesz, dokąd zmierzasz. No i to jest prawda. Skąd masz wiedzieć, jakie ruchy małe masz wykonywać, jak ty nie wiesz w ogóle, w jakim ty kierunku idziesz? No to jest w ogóle bazowe, tak?
Hmm?
Więc stąd ta idea, zastanów się, co ty chcesz od życia, bo każdy będzie chciał od życia coś innego. Jedna osoba będzie chciała pracować do 13 i mieć kupę czasu na rodzinę, pasję, psa, malowanie, no co tam sobie wymyślisz, a druga osoba będzie chciała właśnie mieć dobrze prosperującą firmę, spędzać tam dużo czasu, organizować, rozumiesz, owocowe czwartki, wyjazdy integracyjne, no co komu w duszy gra. Jeszcze inna osoba będzie chciała prowadzić badania naukowe, siedzieć na uczelni, rozumiesz, podłączać ludzi pod różne kabelki, badać różne wyrafinowane rzeczy. No i jak ty nie wiesz, co ty chcesz, no to jak ty masz pokierować tą swoją drogą zawodową, tak?
Hmm?
Na przykład, o wiesz, mam taką przyjaciółkę w sieci, mam nadzieję, że Asia nie obrazi się, że tak o niej powiem, która jest prawniczką i też tworzy treści dla fizjoterapeutów i ona ma taki webinar Możliwości zawodowe fizjoterapeuty. I ona tam opowiada właśnie o tym, że to nie jest tylko tak, że ty musisz skończyć przy stole przy tym pacjencie. Możesz pracować, no, że z pacjentami tam dorosłymi, z dziećmi, no to wiadomo, ale że możesz uczyć w szkole, możesz pracować w administracji, jaka to jest ciekawa praca, pracować w administracji, w ochronie zdrowia, tak? Ty możesz być przecież, możesz być, już nie mówię, że w strukturach jakichś zawodowych, samorządu zawodowego, tak? Co też jest absolutnie możliwe. Ale możesz robić totalnie abstrakcyjne rzeczy, takie wiesz, takie jakby zupełnie nieintuicyjne, jak chociażby
Hmm? UX-owcem w systemie medycznym. Czyli takim jakby badaczem, grafikiem, nie?
no, no,
Jak ma ten system wyglądać, co on ma mieć.
wiesz, dużo rzeczy się otwiera, w ogóle dużo możliwości się otwiera. No też, żeby daleko nie szukać, ten poniedziałek była konferencja Fundacji Udaru Mózgu i tam było poruszane takie coś jak nawigator udarowy. Patrz, możesz być nawigatorem udarowym, czyli osobą, która orientuje się w systemie, generalnie w systemie ochrony zdrowia w Polsce pod kątem udaru mózgu i jesteś taką osobą, która będzie wskazywała ścieżkę pacjentom, jak oni się mają odnaleźć w systemie, co mają zrobić teraz, jakie mają prawa, jakie mają obowiązki, co im się należy, na co uważać. I patrz, no totalnie nowy zawód, nawigator udarowy. A za chwilę tylko czekać, teraz wróżę troszkę, ale zobacz, sztuczna inteligencja, no to ktoś będzie musiał panować nad sztuczną inteligencją, czyli decydować, jakimi treściami ją nakarmić, żeby na przykład ona miała rację bytu w medycynie. Wiesz, no to możliwości są nieograniczone. No więc teraz pytanie, co ty chcesz robić? Bo jak masz tą ideę, tak jak ja sobie wymyśliłam, tak, parcie na szkło, jednak ta edukacja, jednak te internety, te szkolenia, tak, to będę ja, to jestem ja, tak? No to jedyne, co ci pozostaje teraz jakby zorientować się, dobra, to jest mój cel, to jest ten punkt, ten święty Graal, dotąd będę szła. No i pytanie, gdzie ty jesteś dzisiaj? No gdzieś jesteś, tak? Prawdopodobnie zupełnie gdzie indziej niż byś chciał być. Znaczy może tak być, możesz być blisko, możesz być daleko, to jest bez znaczenia. I tak naprawdę jedyne, co musisz się zorientować, jak połączyć punkt A z punktem B jak najkrótszą linią. Czyli musisz wykombinować to, co ja muszę robić absolutnie każdego dnia, żeby o ten kroczek zbliżyć się w kierunku tego punktu, co ja do niego zmierzam. Absolutnie każdego dnia. Wiesz, ja nie mam dnia, w którym bym, nie wiem, nie wertowała literatury dotyczącej udaru mózgu. Nie ma dnia, żebym ja nie zrobiła jakiejś wrzutki do internetu, tylko po to, no ja to bardzo lubię, tak? To też nie jest tak, że ja się do tego zmuszam, bo bym się też już wypaliła 100 lat temu, tak? No bo to jest integralna część mnie, czyli tego, co ja sobie gdzieś tam wybadałam w moim mózgu, co ja bym chciała robić. Więc każdego dnia, kroczek po kroczku, malutkim kroczkiem kombinujesz, co możesz zrobić, żeby zbliżyć się do tego celu. No i po drodze oczywiście będzie dużo przeszkód, tak? No to jest jasne, że nic w życiu nie przychodzi tak po prostu. Prawdopodobnie pojawią się jakieś koszta i nie mam tutaj na myśli tego, że trzeba będzie zapłacić komuś coś w złotówkach czy w jakiejkolwiek innej walucie, tylko chodzi mi o to, że będzie jakaś cena, którą trzeba będzie zapłacić. Tak, na przykład ceną tego, że występuję w internecie, jest w pewnym stopniu utrata prywatności. Czyli musisz się na to przygotować, tak? Musisz zastanowić się, no dobra, to co ja chcę pokazywać, czego ja nie chcę pokazywać. No moja twarz będzie się pojawiała w internecie. Ja troszeczkę też znowu mam taki charakter, nie? Że od razu zastanawiam się, to co może pójść nie tak i uważam, że to bardzo dobra strategia, żeby zastanowić się, co może pójść nie tak Bo być może pójdzie, a jak nie pójdzie, to tylko będziesz się cieszyć, kurczę, ale myślałam, że będzie beznadziejnie, a jednak jest tak super, no to znaczy, że poszło dobrze, tak? Czyli przygotowujesz się na to wszystko niedobre, co się może wydarzyć. Na przykład ja pracowałam sama ze sobą, tak, żeby przygotować się na ewentualny hejt, który przyjdzie. I on oczywiście, że przyszedł, tak? Ale zupełnie inaczej patrzysz na hejt, który coś tam, wiesz, no próbuje ktoś w ciebie uderzyć, ale jesteś na to przygotowany, poniekąd nawet trochę cieszysz się, że to przyszło, bo kurczę, no co to za youtuber bez hejtera, tak? To w ogóle się nie liczy taka, to znaczy, że co, że te treści są miałkie, jeśli nikt ich nie zhejtuje, wszyscy tylko się cieszą, to znaczy, że tam poszło coś nie tak. No więc tak de facto masz dwa punkty, A i B. Po drodze masz jakąś cenę, którą musisz zapłacić, zastanawiasz się, co to będzie za cena, no i podejmujesz po prostu męską decyzję, no i ja płacę tą cenę, tak? Bo to jest cena za to, że dojdę tu. Więc już niewiele rzeczy po drodze cię tak zaskoczy negatywnie, no bo ty jesteś na to przygotowany. No i bardzo ważna rzecz, wydaje mi się, no musisz w jakiś sposób rozpoznać, że może nie tyle, że jesteś u celu, bo wydaje mi się, że ten cel nigdy się nie kończy, ale musisz się przygotować też na klęskę urodzaju, czyli na to jest takie powiedzenie, nie? Uważaj, co sobie życzysz, bo może się spełnić. To jak się spełni, czy na pewno byłeś gotowy na to, co sobie wymarzyłeś, tak? Czy jesteś gotowy do wzięcia tego wszystkiego, co jest związane z tą nową w tym momencie życiową sytuacją, tak?